Halo?
Halo? Witaj.
No. Witaj, witaj.
Witaj, witaj, kupę lat. Słuchaj, zeszły rok przyniósł nam bardzo wiele niespodzianek w świecie gangsterskim. Chciałem poznać twoje zdanie na parę pytań. Masz chwilę?
A co takiego było niespodzianką dla ciebie? <laughs>
<clears throat> No słuchaj, no choćby to, że Słowik i jego głupie wymuszenie na 100 koła. Myślisz, że on musi takie płaskie numery walić, aby funkcjonować?
Wiesz co, to nie był płaski numer, bo to czy było to 100 koła, czy było to 10 baniek, to jest jakąś sprawą drugorzędną. Ważne jest to, że w ich mniemaniu oni mają autorytet w mieście. Oni się zatrzymali oczywiście w latach 90., ale w ich mniemaniu mają autorytet w mieście, ich się ludzie boją i zastraszają. Zrobili sobie może nie zrobili, bo ten sposób trwa od lat 90., sposób na zarabianie kasy. Więc czy to jest, ja bym się tutaj nie koncentrował, czy to jest 10 koła, czy to jest 100 koła, czy to jest bania. Bo numer nie zależy od, wiesz, od wielkości działki.
Wiesz co, <clears throat> może. Ale Słowik, z tego co ja się orientuję, on nie musi walić numerów, bo ma pewne nieruchomości, ma pewne sklepy i powinien sobie, wiesz, funkcjonować z samego rentu. Po drugie, wiesz, ja się widziałem ze Słowikiem na Dniach Morza w Gdyni. Było to w zeszłym roku w czerwcu, pod koniec czerwca. Była wystawa pięknych jachtów i tam był z kolegami oczywiście. Przywitaliśmy się, powiem Ci, że bardzo dobrze wyglądał, napakowany. Jakby ktoś mi powiedział, że 3 miesiące później zostanie spacyfikowany w Marriotcie za taki numer na 100 koła, to bym nigdy w to nie uwierzył.
Mhm. No i tutaj chyba troszeczkę jest na zasadzie strach ma wielkie oczy, bo ani on nie jest napakowany, no przecież ja widziałem go teraz ostatnio, to jest kurde, no to jest wysportowany, ale on już nie trenuje, on po prostu tam z rozpędu jakieś tam ćwiczenia robi, żeby się nie zestarzeć. Co do tego rentu, to powiem ci tak, zależy dla kogo jaka suma jest duża. On dla ludzi majętnych jest golasem. On sobie tam radzi na jakimś poziomie. Nie wiem, czy on ma jakieś sklepy, czy jakieś ma nieruchomości, bo miał ostatnio problem z zapłaceniem kaucji.
To tak bym nie szarżował z tym jego majątkiem. Natomiast wiesz, on bardzo bogato żyje. On nie potrafi wypić normalnego wina, on musi najlepsze, najdroższe, wiesz. Lubi świecić. Ma sporo przygłupów z kasą, którzy uważają, że Słowik to jest jakieś bóstwo gangsterskie. No i po prostu się buja na tej legendzie.
Czyli co, żyją wszyscy cały czas światem lat 90., tak? Według ciebie.
No oczywiście, no nie widzisz, no według mnie, no nie widzisz, no takie są fakty.
<laughs> No świat poszedł do przodu, dlatego się dziwię. <laughs>
No widzisz, <laughs> trochę im uciekł świat.
No. Słuchaj, Jarek, a Oczko i jego zatrzymanie, bo to też jest bardzo ciekawe.
A wracając, przepraszam, wracając do Słowika, to też to nie można powiedzieć, że tak mu uciekł ten świat, bo on troszeczkę mentalnie myślę, że ewoluuje, no bo skoro zaprzestał grypsowania, a teraz go skitrali do wora, <laughs> to chyba kurczę, o czymś kiedyś to był dla niego honor.
Aha.
No nie, w ogóle nie, to jest nie do pomyślenia, żeby coś z grypsowaniem działo się w jego życiu, nie tak.
Mhm.
A w tej chwili widzisz, jak skończył. No jemu pewnie zależy, ale wiesz, w dzisiejszym pudle to wiesz, jak to jest. No, masz jakiś hajs, a zawsze będzie miał takich, którzy mu będą pomagali.
Okej.
Bo są zauroczeni starą legendą. Więc on jakieś tam pieniądze będzie miał, to masz pomoc, masz pieniądze, to jesteś Bogiem w pudle.
Rozumiem, czyli jebać zasady, liczy się kasa.
No ale to tak późno to dostrzegłeś?
Nie, ja to wiedziałem bardzo dawno, nie? Ja to wiedziałem bardzo dawno, ale kurwa, dziwi mnie cały czas, że ludzie, wiesz, jakby żyją tamtą legendą lat 90. i nie potrafią wyjść z tamtego etapu życia, przecież to było w tamtym tysiącleciu, kurwa, nie?
No tak, ale on do tej pory jest, wiesz, atrakcyjny gangstersko. Więc ludzie się podniecają, jak wiesz, jak mają pogadać z takim Słowikiem, zwłaszcza że on jest niezłym manipulantem, potrafi taką atmosferę zbudować, taką dramaturgię, że wiesz, wszystko wydaje się, kurde, takie realne, że takie oczywiste, że on jest naj, naj, że wszystko może. No i oczywiście wielkość gangsterska, tak.
Mhm. Rozumiem. Zejdźmy z tego słowika, bo rzeczywiście ma chłopak teraz lipę.
Dobra. No.
Oczko i jego zatrzymanie. Wiem, że masz kontakt z Rafałem Czarnym.
Mhm.
Czy ty może znasz jego zdanie na temat tej sprawy?
Tak, niezmiennie go nienawidzi <laughs> Rafał. No, dla Rafała to jest przykład szujostwa, świństwa i wszystkich najgorszych cech, jakie gangster dawniej mógł mieć. I teraźniejsze, no bo Boczko się nie zmienił, przecież wiadomo, nie?
Słuchaj, jest pewien facet, który ma bardzo szerokie wejścia w palestrę szczecińską i nie tylko. I z tego, co podał informację, podobno Oczko nie jest sztywny swoim zasadom. Rozpierdala się.
No ale to w tej chwili każdy już tak kalkuluje. To już są nowe czasy.
Fakt faktem, on ma 71 lat, on jest 54 rocznik. Niewiele mu zostało jego życia.
No właśnie to no potrafi liczyć, nie?
No, potrafi liczyć, tak.
To co będzie siedział, kurczę, ma w perspektywie zdechnąć w pudle?
Duży wszykuje się mu wyrok, plus przecież miał zaległe chyba 5 lat do odsiadki, a teraz ma zajebiste zarzuty, międzynarodowy handel, to tam dwucyfrówka spokojnie wejdzie. Jeszcze on taka recydywa?
Wiesz co, nie wiadomo, bo oni mają hajc, to w dalszym ciągu jest pokłosie tej znajomości z Fancinim, bo on jak tylko wyszedł, to uśmiechnął się do Ricardo i Ricardo tam coś, wiesz, zawsze tam jak Fanciniemu spadło coś ze stołu, to oczko z gębą był pierwszy. <laughs>
No, Oczko był widziany w Hamburgu, podobno jeździł Fanciniego McLarenem bordowym.
Tak, to...
I z tego, co ja wiem, akurat to też właśnie uderzył do Fanciniego. I podobno na Fanciniego zeznaje.
No,
Także może być nie za wesoło u Marka Oczko.
tak.
Słuchaj, w piątek wychodzi Bogucki z kryminału.
Tak, tylko jeszcze wracając jeszcze do oczka.
Mhm.
Jeżeli oczko daje, a daje, to powiem ci, trochę karkołomny układ sobie wymyślił, bo wiadomo, że Fancini już się rozpierdolił.
Mhm.
Już poszedł teraz na współpracę.
Tak.
Więc jeżeli oczko coś nagada na Fanciniego, to wystarczy, że Fancini zdubluje jego pomysł <laughs> i już jest wygrany. Wyścig szczurów jest niewątpliwie wygrany przez Fanciniego, bo Fancini ma większe doświadczenie, ma większe możliwości i większą wiedzę.
I więcej pieniędzy.
Wiedzę, która jest bardzo atrakcyjna właśnie dla śledczych. I wiadomo, że do współpracy wybiorą Fanciniego, a nie Oczko. Także Oczko to albo siedzi i nie gada, a jak gada, no to po prostu wymyślił to w karkołomny sposób, bo na tym tylko przegra.
Tak, my właśnie jesteśmy świadkami początku końca Oczki. Podejrzewam, że może kopyta wyciągnąć w kryminale. Smutny koniec byłego, smutny koniec byłego szczecińskiego gangstera.
Tak może być. Powiem ci w dupie mam to całe towarzystwo gangsterskie, bo oni zostali na ileś lat do tyłu, wiesz, oni nie potrafią sobie dać radę z nowym życiem, nie potrafią, wiesz, przeistoczyć się w jakichś biznesmenów, bo nawet, wiadomo, no mamy różne biznesy i różnych biznesmenów.
Mhm.
Niektórzy też troszeczkę takie karkołomne dosyć, wiesz, biznesy kręcą, ale to wszystko wychodzi, bo jeżeli jest mądry, jeżeli ma dobrą oprawę prawną, to wszystko przechodzi i idzie żyć z tego.
Mhm. Mhm.
Natomiast, no kurczę, z takimi możliwościami, jeżeli oni dalej robią to, co w 90. latach, to tylko świadczy o nich. Są głupkami po prostu.
Zgadza się. Słuchaj, ostatnie pytanie, bardzo ważne, bo w piątek wychodzi po 25 latach Ryszard Bogucki. Czy podtrzymujesz swoje zdanie, że to on wykonał wyrok na Pershingu?
Mhm. Ale takie są fakty. To nie jest moje zdanie, to jest moja wiedza. Bo tam był świadek koronny ustanowiony do sprawy, który go wiózł, który był kierowcą, ten dziadek.
Mhm. No dziadek nie żyje, to raz. A dwa, nie wiem, czy wiesz, zabił się, degenerat.
No zapił się. No ale no zeznania złożył i wiedzę całą przekazał. I wszystko się
Ale jest kaseta.
po gruntownej weryfikacji wszystko się zgadzało. Jaka kaseta?
Podobno jest kaseta, która uwieczniła Boguckiego w hotelu w Bielsku Białej, tam gdzie był rzekomo chory. Tylko ta kaseta, ona podczas trwania śledztwa gdzieś zaginęła. I tutaj ja podejrzewam, że teraz jak wyskoczy Bogucki, będzie domniemywał kolejnego śledztwa w tej sprawie i żądał wyjebanego odszkodowania.
Marcin, gówno dostanie, bo gdyby coś było nie tak, to już by dawno wyszedł. Już nie jeden, to są czasy, kiedy nie jeden z takich tych wietrzniaków, którzy dostali grube wyroki, weryfikowali swoje wcześniejsze procesy.
Mhm.
I niektórym się udało. Tak jak Kraska, tak jak wiesz, tak jak no inni, no wiesz, no, nie będę ci teraz sypał jak z rękawa nazwiskami, ale to się zdarza.
Mhm.
Mhm.
Nieczęsto, ale się zdarza. Natomiast Bogucki chyba się naczytał o takich właśnie sprawach. Tam są fakty, kurde, tam są fakty, niezbite dowody. A to, że on gdzieś tam Dlaczego akurat był parędziesiąt kilometrów od tego miejsca, czy paręnaście kilometrów od tego miejsca, a nie w drugim, kurwa, końcu Polski?
Rzekomo mieszkał w Bielsku.
No przecież no, mógł mieszkać w Łebie albo w Ustce, no bo gdyby to było, gdyby zbrodnia była na przykład w Łebie, to mieszkałby koło Łeby gdzieś i też by mówił, że no akurat to w innym hotelu był.
Mhm.
Pamiętaj, co byś zrobił? No przecież ty też jesteś przytomny. Co byś zrobił, jakbyś szykował taki numer? No przecież każdy głupi zrobiłby sobie alibi.
Alibi. Dokładnie.
No więc to jest to jego alibi i on to forsuje. No ale tego się nie da, bo to nie da forsować, ponieważ to już jest sprawdzone. Zweryfikowane są zeznania świadków, fakty. No, nie ma możliwości, żeby
Mhm.
z takimi mocnymi dowodami ta sprawa wróciła do ponownego rozpatrzenia bądź została negatywnie w tym momencie zweryfikowana.
Mhm.
Ona była procesowo pokazowa, świetnie przygotowana i odsiedział swój wyrok, karę odbył i tyle. I koniec.
Rozumiem. Nie wiadomo, kiedy wychodzi ten Niemczyk cały, nie? Bo to jakoś powinien chyba niedługo też wyjść do tej sprawy.
Ja nie wiem, czy on nie wyszedł wcześniej?
Nie mam pojęcia, wiesz, absolutnie.
No bo przecież on zeznawał, no i tak naprawdę de facto to miał mniejszy wyrok od Boguckiego. To on chyba już jest na wolności.
Mhm, mhm. Musiałbym to sprawdzić.
No na pewno nie powinien siedzieć dłużej.
Mhm, mhm. A na końcu anegdota. Misiek z Nadarzyna. <laughs> Słyszałeś o tej sprawie, wymuszenie od dewelopera?
Ten z jednoosobowej mafii.
Tak.
<laughs> Śmieszny człowiek. No.
No ale słyszałeś o tym wymuszeniu na 12 milionów?
Nie słyszałem. No i tak się odżegnywał, że on taki charakterny z Polakami. A zobacz, jaka ekipa.
A między... <laughs> No.
Pięciu klientów, cztery narodowości.
Ja. <laughs> Także tam też może być niezamiętowo w tej sprawie. Deweloper podobno daje grubo i tam są dowody, że wiesz, brał w tym udział, nie?
No ale no brał, no przecież go zamknęli.
Mhm.
No to w tej chwili to nie ma tak, że jak kiedyś, że zamykają i może się uda, może nie uda, może mu dojebiemy, to się przyzna.
Mhm, mhm,
No co ty, no teraz są żelazne, niezbite dowody, to zamykają.
mhm.
Teraz nie ma lewizny na policji w wymiarze sprawiedliwości.
Proste.
Co ty?
W latach 90. to była pełna samowolka. Teraz wszystko się pozmieniało, ale niektórzy mentalnie dalej siedzą w latach 90. i niestety nie ma dla nich litości.
No tak, a taki misiek to jechał na farmazonie, wiesz, no był, no nie powiem, że był nikim, no bo zawsze tam drażnił nas swoją obecnością w tym Nadarzynie, tylko tyle, że nie można się było do dupy dobrać. On w tej chwili opowiada, jakim on był kozakiem. On siedział tam, zasrał drzwi, kurczę, do tej swojej knajpy i zabarykadował się gównem i siedział tam zamknięty. A przecież cały czas, nawet jakbyś chciał podjechać kiedyś w dawnych latach do Miśka i mu jebnąć, wiesz, z łokcia, <laughs> to przecież byś od razu został powiedziony przez policję, bo on tam gościł, pił z tym prosiakiem, tym byłym komendantem z Komorowa, późniejszym w Nadarzynie. Przecież tam radiowóz stał koło Parnasa. Tam policja go cały czas obstawiała. A on teraz się wyrabia na jakiegoś kurwa takiego szlachetnego, charakternego. Nie, ręce opadają, no.
Jarek, zbliżamy się do 20 minut. Dzięki za rozmowę. Pozdrawiam, trzymaj się.
No nie ma za co, pozdrawiam, trzymaj się.